Fire!
Rage 2013, dzień czwarty, jesteśmy w Koszalinie na motoparku. Dzisiaj odbędą się zawody w drifcie, gdzie nasi uczestnicy spróbują swoich umiejętności, niestety nie w driftowaniu, bo zupełnie tego nie potrafią robić, ale w malowaniu się na punkty.
Time to rest, which is coming to an end, and we start again. Back to the family, a guaranteed emergency, the radical MCHP's got the melody. Back to the family, a guaranteed emergency, the radical MCHP's got the melody. Back to the family, a guaranteed emergency, the radical MCHP's got the melody. Back to the family, a guaranteed emergency, the radical MCHP's got the melody. 1, 2,
Wiadomo, na czym będzie zadanie dzisiaj polegało?
Na malowaniu.
Kogo?
Nie wiem.
Siebie!
<laughs> Samochodami.
Nie, podczas jazdy.
Będziemy się malować.
Co obiecali, że się stanie?
Nic nie obiecali, ja nie wiem, o co chodzi w ogóle. Jeszcze.
A tak po prostu pyk i zobaczymy.
Coś zobaczymy.
A, rozumiem, dobrze, do powodzenia życzę w takim razie.
Feeling the kicks, you love the sound, we need you to go up and down, to the bow, to the bow. Back to the family, a guaranteed emergency, the radical MCHP's got the melody. Back to the family, a guaranteed emergency, the radical MCHP's got the melody. Back to the family, a guaranteed emergency, the radical MCHP's got the melody. Back to the family, a guaranteed emergency, the radical MCHP's got the melody.
Jakaś technika?
No szybko i dokładnie, jak zawsze.
Co się stało się?
Się stało, koleżanka się rusza i się... A chyba, że chciałem uciec od awarii na to, żeby nie wpaść na samochody i musiałem awaryjnie lądować na lewo.
Koleżanko, co się stało?
No, ja zrobiłam zadanie.
Co się bubu stało?
No można powiedzieć, że jeżdżenie samochodem na dwóch kołach nie jest bezpieczne i naprawdę nie polecam w mieście.
A to nie lepiej sobie naprawdę ząka zrobić, czy tylko trzeba udawać?
Spokojnie, spokojnie, ale pracujemy nad tym.
Przyjemna jazda niedzielna.
Zupełnie inna jazda niż samochodami, którymi jeździmy na codziennie. To jest inna jazda. Duża technika trzeba mieć do tego, bardzo duża.
Rewelacja.
Tylko?
Mega.
A, to chyba, że tak. Aż się spodnie podarły były.
Tak, ale to już przy pierwszym razie to jak mnie kierowca, jak jeździliśmy na dwóch kołach, tak mnie ciągnął, wiesz. Mówi, Boże, ja się muszę czegoś trzymać! No i mi potargał.
O masz. Jesteśmy w Międzyzdrojach na mecie Rage'a 2013. Jak widać, w Międzyzdrojach dzisiaj jest bardzo wietrznie i to tu właśnie wiatry losu dognały wszystkie nasze ekipy. Szczęśliwie wszyscy dojechali. Czeka nas teraz parę godzin zabawy w morzu, rozdanie nagród, no a potem zabawa do bladego świtu i niestety powroty do domu. Jednakowoż nie ma się co martwić, ponieważ za rok na pewno znowu się spotkamy.
Barbra Streisand. Barbra Streisand. Barbra Streisand.